Za chwilę będziemy słuchać Słowa Bożego, będziemy słuchać pewnego fragmentu z listu, który święty Paweł napisał do mieszkańców Rzymu, do wspólnot chrześcijańskich, które znajdują się w stolicy Imperium Rzymskiego, tam gdzie jest Cezar, tam gdzie jest mur i tam pojawiają się chrześcijanie także. Wiemy, że święty Paweł potem zakończy swoje życie, dotrze do Rzymu, będzie się domagał tego, odwoła się także do Cezara, dotrze do Rzymu i tam ostatni etap swojego życia będzie związany z ewangelizowaniem ludzi mieszkających w Rzymie. Dzisiaj będziemy słyszeć pewien fragment, którego by się nie powstydził nawet ani Freud, ani Adler, ani Jung, ani Lacan, ani żaden inny psychoanalityk. Wspaniała znajomość człowieka. Ale zanim do tego dojdziemy, pozwólcie, że zrobię krótkie wprowadzenie. Nie wiem, czy pamiętacie wczoraj czytania, które nam towarzyszyły w tę trzecią niedzielę Wielkiego Postu, zwłaszcza pierwsze czytanie. Myśmy go troszkę dotknęli, ale dzisiaj chciałbym go trochę rozszerzyć. Pamiętacie, że Izraelici znaleźli się zaraz niedaleko, niedługo po wyjściu z Egiptu, kiedy oni cudownie przeżyli to otwarcie się Morza Czerwonego przed nimi i, i potem zaczęła się wędrówka po pustyni. Wędrówka po pustyni była nużąca, była trudna. Pustynia jest y, trudnym y, doświadczeniem człowieka, dlatego że na pustyni nie ma się gdzie schować. Pustynia także oznacza brak życia i brak zabezpieczeń. Izraelici są prowadzeni przez Mojżesza i są prowadzeni w obłoku. Jest pewien obłok, który przykrywa Izraelitów. Ten obłok się nazywa Szekina. To jest obłok, w którym Izraelici są zabezpieczani, chronieni od tyłu i od przodu. Nikt ich nie może zaatakować. I docierają do tej oazy, w której spodziewali się, że znajdą wodę. Ta oaza się nazywała Refidim. I tam właśnie przeżywają pierwsze rozczarowanie i pierwszą dramatyczną wątpliwość, jeśli chodzi o obecność Boga pośród nich.
Wczoraj to czytanie skończyło się tym, że Izraelici, którzy domagali się wody od Mojżesza, chcieli go nawet y, y, zabić, byli bardzo wściekli. Dlaczego nam kazałeś wyjść? Po co ta cała historia? Co teraz mamy tu umrzeć na pustyni? Nasze kości tu będą leżały, nasze dzieci poumierają? Tego chciałeś? I domagali się, że Bóg ma im pokazać znak, czy rzeczywiście jest pośród nich, czy go nie ma. I Bóg y, odpowiada na szemranie, na, y, na tą arogancję Izraelitów w sposób wspaniały, cudowny. Pokaże Mojżeszowi wziąć laskę i uderzyć w skałę, która tam się znajdowała, i z tej skały wytrysnęła woda, która y, nasyciła, którą się napoili Izraelici. I co się dzieje zaraz dalej? Zaraz dalej, kiedy Izraelici się na, na, napili tej wody, yy, zaraz yy, chwilę później zostali zaatakowani przez wojsk, przez lud pustyni, lud dziki, lud surowy, drapieżny, który nazywa się Amalekici. Yy, I zostali zaatakowani w momencie, kiedy, którego się najmniej spodziewali. To znaczy jest pewien przeciwnik człowieka, którego Biblia nazywa Amalek, Amalekita. Zaraz yy, dojdę do tego, kim jest Amalekita. To, co jest bardzo ważne, że jest pewien nasz wróg, nasz przeciwnik, który czeka na moment naszej słabości. Czeka na tą chwilę, ten moment, którego się najmniej, kiedy się najmniej spodziewasz i wówczas atakuje. I Amalekici atakują Izraelitów. Dlaczego Bóg dopuścił, że Izrael zostaje zaatakowany przez Amalekitę? Na pustyni, kiedy są wycieńczeni, brakuje im sił, są słabi, nie mają zbroi, nie mają broni. Dlatego, że do tej pory, jak mówiłem, Izraela otaczał ten obłok obecności Boga. I póki Izraelici szli przez pustynię w tym obłoku, byli pod specjalną protekcją Boga. Wówczas nikt nie mógł ich zaatakować. Ale Izraelit, Izraelici doszli do tej wątpliwości, która zaczęła trapić ich serce. Jest Bóg pośród nas, czy go nie ma? I wtedy Pan Bóg zrobił pewną rzecz, żeby poprzez fakty przemówić do Izraelitów. Co to znaczy, jeśli zaczynasz mieć tę wątpliwość? I wówczas cof, cofnął spośród nich ten swój obłok, tę osłonę, która ich o, o, chroniła, i wówczas pozwolił, że zostali zaatakowani. To jest tak, jak się, jak było w pewnej historyjce, że pewien ojciec nosił swojego synka na ramionach i nosił go nieustannie. I ten synek czuł się bardzo bezpiecznie, ale w pewnym momencie ten synek, to dziecko się tak przyzwyczaiło do tego, do tej wygody, do tego komfortu, bycia noszonym w życiu, że w pewnym momencie zaczęło mieć wątpliwości co do tego, kto go nosi.
I zaczęło pytać innych ludzi, widzieliście gdzieś mojego ojca? Widzieliście mojego ojca? I wtedy ojciec na to pytanie zareagował w ten sposób, że zrzucił syna na ziemię i kiedy syn się znalazł na ziemi, przy, przybiegł pies i go ugryzł. I Amalekici właśnie to jest lud pustyni, który nazywa się w ten sposób Amalek. Po hebrajsku znaczy ten, który przychodzi, żeby lizać krew. To są odwieczni nieprzyjaciele Izraelitów. Trochę was wprowadzam w pewne imiona ze Starego Testamentu, z Księgi Rodzaju. Ona będzie nam towarzyszyła jeszcze przez dzisiaj i przez jutro. Chciałem, chciałbym trochę wzbudzić też w was, jeśli mi się uda, apetyt, pragnienie, żeby, żeby wracać do Słowa Bożego, bo słuchanie Słowa Bożego daje życie. Dlaczego Amalekici są tak wściekli w stosunku do Izraelitów? Bo Amalekici to są yy, potomkowie Ezawa. Wczoraj opowiadałem o Jakubie. Jakubie, który z, przy studni znalazł swoją przyszłą żonę Rachelę, przepiękną. Ten, który sam odwalił kamień ze studni. Natomiast jego brat Ezaw to był człowiek, człowiek bardzo dzielny, bardzo odważny, ale którego Jakub oszukał, bo wykradł mu pierworództwo i błogosławieństwo. I Ezaw tego mu nigdy nie daruje. I Ezaw poprzysiągł, że nie spocznie, póki nie wywrze zemsty na Jakubie. Tylko że póki żył ojciec, Izaak, nie chciał tego zrobić. Żeby to, to się nie dokonało na oczach ojca. Bo poprzysięga zemstę Jakubowi, ale po śmierci ojca. I Jakub wykorzystuje ten czas, ucieka. I oczywiście będzie próbował potem po latach pojednać się z Ezawem, ale to pojednanie nie wyjdzie do końca. Nienawiść żywiona w jednym pokoleniu jest przekazywana na następne pokolenie. To jest tak samo jak na przykład moja matka, która była jako dziecko postawiona przed plutonem egzekucyjnym Niemców, hitlerowców. Ona zawsze nam, mnie i mojemu bratu opowiadała tę historię i przekazała nam także du-, ogromne uprzedzenie w stosunku do Niemców. Wiele innych ludzi także mają to uprzedzenie w stosunku czy do Ukraińców, czy do Rosjan, czy być może tutaj Francuzi też mieli swoje trudne karty historii z Niemcami też. Bardzo łatwo jest nienawiść, awersję przekazać z pokolenia na pokolenie. Co się dzieje? Właśnie Amalekici to są ci potomkowie Ezawa, którym zostało przekazane, przekazana nienawiść do potomków Jakuba, do Izraelitów. I oni mają jakby w genach zapisane, że powinni się zemścić.
I dlatego będą nieustannie trapić Izraelitów. Kiedy zaatakowali Izraelitów właśnie tam w Refidim na pustyni, Refidim po hebrajsku znaczy opadłe ramiona, opadłe ręce. Dlaczego? Dlaczego zostali Izraelici zaatakowani? Bo im opadły ręce, przestali się modlić, przestali ufać Bogu. Zaczęli zajmować się sobą samym. I dlatego Bóg y, ściągnął z nich jakby rękę, z ich głowy i pozwolił, że będą y, niepokojeni, że doświadczą wroga, nieprzyjaciela. Pamiętacie, że wówczas Mojżesz stanął na wzgórzu, wysyła Jozuego, żeby walczył z Amalekitami, a sam zaczyna wznosić ręce do nieba i zaczyna się modlić. I Mojżesz modli się i, i doświadcza, stwierdza, że póki się modli i ma ręce wzniesione do nieba, to wtedy Izraelici zwyciężają. Jak mu ręce opadają w dół, drętwiały mu ręce, wtedy górę brał Amalek, a, Amalekita. W pewnym momencie podeszli także inni, Aaron i Hur, dwóch jego współpracowników, żeby mu podtrzymywać te ramiona. Tradycja Izraela mówi, że ta walka i modlitwa Mojżesza, zmaganie Mojżesza trwało przez trzy godziny. Trzy, przez trzy godziny Mojżesz miał wzniesione ręce. Spróbujcie trzymać przez trzy godziny ręce do góry. Po pół godziny odrętwieją. Po godzinie nie będziesz czuła już rąk. Mojżesz walczy przez trzy godziny i w ten sposób Amalekita zostaje pokonany. Dokładnie to jest to samo, co robi Jezus Chrystus na krzyżu. Przez trzy godziny walczy na krzyżu. Zostaje przybity do krzyża koło południa. I przez trzy godziny z rękami wzniesionymi będzie toczył walkę, walcząc o nas, żeby został pokonany Amalekita. Tam wówczas na pustyni Izraela Amalekita został pokonany, ale nie, znisz- nie wyniszczony. Został tylko osłabiony. I Amalekici będą nieustannie przez całą historię Izraelitów trapić, nękać pokolenie Izraela. Powiadają także rabini żydowscy, że kiedy Izraelici weszli do ziemi obiecanej, Bóg dał im trzy zadania do wykonania w ziemi obiecanej. Pierwsze zadanie, mieli wybrać króla. Drugie zadanie, mieli zniszczyć nasienie Amalekity. I trzecie zadanie, które mieli do wykonania, to zbudować świątynię. Zobaczcie, to jest zadanie chrześcijanina. Kiedy Bóg wprowadzi cię do ziemi obiecanej, kiedy Bóg poprowadzi cię w stronę twojego czy mojego nawrócenia, pierwsza rzecz, którą Bóg chce, żebyśmy zrobili, to jest pierwsza, pierwsza najważniejsza rzecz. Wybierz króla. Czyli przyznaj się do Jezusa Chrystusa. Uznaj Chrystusa jako twojego Pana. Druga rzecz, podejmij świętą wojnę z Amalekitą, czyli z tym przeciwnikiem, nieprzyjacielem, którego masz, którego mamy w sobie. I ta święta wojna w imię Boga będzie trwała aż do momentu, kiedy wyniszczymy jego nasienie w sobie.
I trzecie to jest budowanie świątyni, to znaczy Bóg chce, żeby nasze życie, nasze ciało stało się miejscem, gdzie Bóg będzie obecny, gdzie nasze życie zamieni się w świątynię Boga. Zrobiłem ten krótki wstęp, bo teraz będziemy słuchać o, o tym, co mówi święty Paweł, co to znaczy mieć tego Amalekitę w sobie. Co to znaczy mieć w sobie swojego własnego nieprzyjaciela, że człowiek czasami czuje nieprzyjaźń w stosunku do siebie samego, czuje się podzielony wewnętrznie, przestaje siebie samego rozumieć, przestaje siebie samego akceptować. Można być przez wiele lat z sobą samym nie, niepojednanym, nie znosić, nie akceptować siebie i w związku z tym także nie akceptować innych. Posłuchajmy.
Czytanie z listu świętego Pawła do Rzymian. Wiemy przecież, że prawo jest duchowe, a ja jestem cielesny, zaprzedany w niewolę grzechu. Nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, to tym samym przyznaję prawu, że jest dobre. A zatem już nie ja to czynię, ale mieszkający we mnie grzech. Jestem bowiem świadom, że we mnie, to jest w moim ciele, nie mieszka dobro. Bo łatwo przychodzi mi chcieć tego, co dobre, ale wykonać nie. Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię właśnie zło, którego nie chcę. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. A zatem stwierdzam w sobie to prawo, że gdy chcę czynić dobro, narzuca mi się zło. Albowiem wewnętrzny człowiek we mnie ma upodobanie zgodne z prawem Bożym. W członkach zaś moich spostrzegam prawo inne, które toczy walkę z